Proszę Państwa, tegoroczne obchody Dnia Konfidenta wyznaczone na 4 czerwca przebiegały z wyjątkowym przytupem. Widać, że konfidentom bardzo przypadła do gustu propozycja ustanowienia tego dnia święta państwowego. No jeszcze się trochę krępują, bo tak się wstydzą przyznać do tych prawdziwych źródeł tego pomysłu. Jeszcze to kamuflują tam wolnością, częściowo wolne wybory. No częściowo wolne wybory to były i za komuny, można było iść albo nie iść, <laughs> prawda? No oczywiście wszyscy, większość, przepraszam, nie wszyscy, większość chodziła, bo tam myślała, że jak nie pójdzie, to go straszliwe jakieś represje spotkają. Tymczasem nie było to prawdą, bo można było nie iść, już tam komuna specjalnie tego nie pilnowała. No a większość jednak chodziła, bo te informacje o frekwencji chyba jednak nie były specjalnie fałszowane. Podobnie jak nie były fałszowane wyniki wyborcze, te 99,9% głosów, które dostawał Edward Gierek, to chyba były rzeczywiste, ale mniejsza o to, proszę Państwa, częściowo wolne wybory, no akurat robić święto wolności z tych częściowo wolnych wyborów to już jest chyba trochę przesady, więc Dzień Konfidenta, któremu patronowało trzech prezydentów, aż trzech byłych prezydentów, dwóch z tych prezydentów <laughs> było oczywiście wpisanych na listę konfidentów przez Służbę Bezpieczeństwa, oczywiście bez swojej wiedzy i zgody, no jakżeżby inaczej, a z kolei trzeci były prezydent Bronisław Komorowski był faworytem wojskowych służb informacyjnych, nawet jeśli nie był konfidentem, no to był faworytem, o czym świadczyła najlepiej wypowiedź generała Marka Dukaczewskiego, ostatniego szefa wojskowych służb informacyjnych, których dzisiaj już oczywiście nie ma, że jak Bronisław Komorowski wygra wybory prezydenckie w roku 2010, to on z radości otworzy sobie butelkę szampana. No trudno o bardziej wyraźną wskazówkę dla konfidentów, na kogo mają głosować i nie jest wykluczone, że ta deklaracja generała Dukaczewskiego przesądziła o wyniku wyborów prezydenckich. Więc proszę Państwa, z wielkim przytupem obchody Dnia Konfidenta się odbyły, co najmniej w 29 miastach w Polsce, największe oczywiście w Warszawie. Oczywiście wywołało to kontrowersje co do liczby uczestników tych demonstracji. Jedni mówili o 15 tysiącach, inni o 50. No, jest to co prawda też różnica, ale znacznie mniejsza w rozbieżności niż w przypadku poprzednich demonstracji.
Nie to jest jednak ważne. Ważne jest przede wszystkim to, że już wszystkie ugrupowania opozycyjne podporządkowały się Wojskowym Służbom Informacyjnym, no, to znaczy formalnie panu Mateuszowi Kijowskiemu, który został przez Wojskowe Służby Informacyjne umieszczony na fasadzie Komitetu Obrony Demokracji. Ostatnio nawet Grzegorz Schetyna, bo frakcja psiapsiółek naszej klępy, pani tej byłej premierzycy, to już wcześniej rozłożyła nogi przed panem Kijowskim, a Grzegorz Schetyna jeszcze tam się wahał, no ale widocznie dostał jakiegoś kopniaka w tyłek, także i on się nadstawił na koniec, oświadczając, że zbliżył się, no i już tam amicycja wielka między Grzegorzem Schetyną a Mateuszem Kijowskim. Grzegorz Schetyna przyłącza się do koalicji Wolność, Równość, Demokracja. Okazuje się, że Komitet Obrony Demokracji wcale do tej koalicji nie należy, tylko jej patronuje. No to lepiej rozumiemy, że wojskowe służby informacyjne nie angażują się bezpośrednio w politykę. Taka analogia trochę do tych, że biorą udział, a nie wchodzą, prawda? Biorą udział, a nie wchodzą. No już nie będę mówił, do czego to jest analogiczne, żeby tutaj wstydliwości i moralności publicznej specjalnie nie naruszać. Proszę Państwa, obok tych obchodów Dnia Konfidenta odbyła się również inna uroczystość. Otóż pan prezes Jarosław Kaczyński przemawiał na takim mitingu mazowieckiego tutaj oddziału Prawa i Sprawiedliwości. W tym przemówieniu skrytykował rebelię, no i pryncypialnie stanął na nieubłaganym gruncie suwerenności. Proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, że najwyraźniej pan prezes Kaczyński liczy na to, że ludzie mają wprawdzie dobrą pamięć, ale krótką i już nie będą pamiętali tego, że w roku 2003 i w roku 2008 Prawo i Sprawiedliwość, podobnie zresztą jak Platforma Obywatelska, stanęła na nieubłaganym gruncie integracji z Unią Europejską, popierając Anschluss w roku 2003, kiedy było referendum w sprawie przyłączenia Polski do Unii Europejskiej, no a w roku 2008, 1 kwietnia, Posłowie Prawa i Sprawiedliwości, co prawda nie wszyscy, ale z Jarosławem Kaczyńskim, taka grupa z Jarosławem Kaczyńskim na czele, głosowali za ustawą uprawniającą, upoważniającą prezydenta do ratyfikowania Traktatu Lizbońskiego, który ogromny kawał suwerenności Polsce amputował. Warto zwrócić uwagę, no dzięki uprzejmości mojego honorable correspondant z Gorzowa Wielkopolskiego mamy relację, mogę się z Państwem podzielić relacją ze spotkania pana wicepremiera Mateusza Morawieckiego z tamtejszymi przedsiębiorcami 30 maja. To spotkanie było. No i między innymi na tym spotkaniu padło pytanie, czy nie można by było przywrócić ustawy o działalności gospodarczej autorstwa Mieczysława Wilczka w brzmieniu z 1 stycznia 1989 roku. Pan Mateusz Morawiecki powiedział, że to jest niemożliwe. W ogóle poprosił zebranych, aby pokazali mu takie państwo na świecie, gdzie tego rodzaju regulacje występują. No i zwrócił uwagę, że owszem, takie regulacje mogą być, ale w warunkach rewolucyjnej transformacji, a nie w sytuacji, kiedy Polska aż 70% swoich regulacji prawnych czerpie z Brukseli. No i to jest ilustracja tej suwerenności, znaczy tego kawału suwerenności amputowanego. Jeśli wierzyć panu wicepremierowi Morawieckiemu, no a nie mamy, byłoby niegrzecznie mu nie wierzyć, no to 70% suwerenności Polska w wyniku ratyfikacji Traktatu Lizbońskiego utraciła. No i to widzimy, że pan prezes Kaczyński najwyraźniej liczy na to, że ludzie mają dobrą pamięć, ale krótką, a nawet gdyby jakaś szwajn, o tak jak ta, która siedzi tu naprzeciwko kamery, takie rzeczy przypomniała, no to jeszcze od czegoś jest emploi, to co Francuzi nazywają emploi. Proszę Państwa, to charakter emploi bardzo ładnie objaśnia taki felieton Antoniego Słonimskiego, który tam w 70. latach pisał o zaangażowaniu. Partia wszystkich zachęcała do zaangażowania. No i Antoni Słonimski napisał taki felieton. Powiedział, że w Warszawie, kiedy u progu nowego sezonu teatralnego, w którejś tam kawiarni, już nie pamiętam której, zbierali się, schodzili się do tej kawiarni aktorzy i czekali na zaangażowanie. No, nie czekali bezczynnie oczywiście, ale każdy wyrażał właśnie w tym w sposobie oczekiwania na zaangażowanie, wyrażał swoje emploi. Na przykład Amant w pelerynie nerwowo palił papierosa, komi w kraciastej marynarce przymilnie się do wszystkich uśmiechał, amantki sączyły przez słomkę mazagran, no i kokieteryjnie odsłaniały rąbek koronkowej halki. No i kłopot był tylko z pierwszymi naiwnymi, bo jak długo <laughs> można grać pierwsze naiwne. No i to właśnie ten sposób oczekiwania na zaangażowanie, to właśnie jest emploi. Każdy w swoim emploi się wyrażał. Proszę Państwa, więc tutaj też na wypadek, gdyby jakaś szwajn przypomniała o tych wstydliwych zakątkach, no to emploi i przychodzi nam z pomocą. I o ile Platforma Obywatelska stręczyła obywatelom Anschluss, to wiadomo dlaczego, z takiego wrodzonej predylekcji do zdrady i zaprzaństwa, no to Prawo i Sprawiedliwość wiadomo, że nie z predylekcji do zdrady i zaprzaństwa, bo zaprzaństwo i zdrada tam nie ma na to miejsca, tylko z głębokiego, gorącego, żarliwego patriotyzmu. A że skutek jest taki sam w postaci amputowania kawału suwerenności, no to nawet można powiedzieć, że dobrze się składa, bo czegoż by pan prezes Kaczyński dzisiaj bronił, za czym by tu gardłował, jeśli nie za przywróceniem suwerenności. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił, więc żeby walczyć o suwerenność, to najpierw trzeba ją stracić, to jasne. No, widać wyraźnie, że ta strategia polityczna jest głęboko przez pana prezesa Kaczyńskiego skalkulowana. Nie na darmo cieszy się opinią, zwłaszcza u mnie, wirtuoza intrygi. Co prawda takiego, który potyka się o własne nogi, ale no, wirtuozeria też się liczy. Proszę Państwa, warto na tym tle obrony suwerenności zwrócić uwagę na ustawę, którą 20 maja Sejm uchwalił, mianowicie ustawę o Bankowym Funduszu Gwarancyjnym. Są tam takie zapisy, że fundusz może dokonać umorzenia wierzytelności, umorzenia depozytów, jeżeli tylko to służyłoby bankowi. Krótko mówiąc, przechodzi ta ustawa do porządku nad konstytucyjną zasadą ochrony własności i nad artykułem 508 Kodeksu Cywilnego, który powiada, że no, Zobowiązanie wygasa może tylko wtedy, kiedy wierzyciel zwolni dłużnika z długu, a dłużnik zwolnienie przyjmie. A tutaj żaden wierzyciel nie musi się wypowiadać. Bankowy Fundusz Gwarancyjny sam może to zrobić, zwolnić bank z odpowiedzialności z tytułu zobowiązania. No i widzimy wyraźnie, że to jest ta ustawa, to się wszystko w ramach obrony suwerenności, proszę Państwa, dlatego że jest to realizacja dyrektywy Unii Europejskiej z maja 2014 roku jeszcze. No i widzimy, że na jednych forach Prawo i Sprawiedliwość do upadłego suwerenności broni, a na innych forach w podskokach załatwia postulaty banksterskie. Proszę Państwa, na koniec chciałbym taką zagadkę, czym się różni Polska od Szwajcarii. Warto tutaj się nad tym chwilę zatrzymać, dlatego że w ostatnią niedzielę w Szwajcarii odbyło się referendum w sprawie dochodu gwarantowanego. Chodziło o to, czy państwo ma każdemu Szwajcarowi dawać miesięcznie 2,5 tysiąca franków tylko za to, że jest, czy też nie. No i prawie 79% Szwajcarów odrzuciło w referendum ten pomysł. Jaki z tego wniosek płynie? Ano, że Szwajcarzy są mądrzy. No nie powiem, że mądrzejsi od naszych rodaków, ale no coś na rzecz jest, dlatego że nasi rodacy z dużą aprobatą przyjęli pomysł 500 plus i rodzina 500 plus i mieszkanie 500 plus, a Szwajcarzy jakoś nie chcą tego dochodu gwarantowanego przyjąć. To znaczy, że są trochę jednak mądrzejsi od naszych rodaków. No i jeszcze na jeden taki aspekt tej sprawy warto zwrócić uwagę. Otóż wygląda na to, że Szwajcarzy są bardziej chrześcijańskim narodem od Polaków, mimo że Polacy bardzo się tym chrześcijaństwem swoim chełpią. Ale widać wyraźnie, że to Szwajcarzy jednak w swoich decyzjach na temat życia publicznego kierują się jednak bardziej, w większym stopniu chrześcijańskimi zasadami, żeby nie okradać bliźniego swego, nawet w majestacie prawa. Podczas kiedy u nas, jeżeli tylko jest okazja okraść bliźniego swego, a zwłaszcza w majestacie prawa, no to takiej okazji większość demokratyczna nie przepuści. Bardzo możliwe, że to właśnie jest ta przyczyna różnicy między sytuacją Szwajcarii i Polski. Kiedy w 2003 roku była debata na temat Anschlussu Polski do Unii Europejskiej, no to ja byłem przeciwnikiem tego Anschlussu i jako taki argument, że poza Unią też jest życie, podawałem właśnie Szwajcarię, która nie należała do Unii, że Unia jej nie chciała, tylko dlatego, że sama Szwajcaria nie chciała. Było tam organizowanych kilka referendów w tej sprawie, ale za każdym razem liczba przeciwników rosła, więc na wszelki wypadek z przezorności przestano organizować następne, żeby nie doprowadzić do sytuacji, w której 100% Szwajcarów byłoby przeciwnych Anschlussowi. Proszę Państwa, mówiłem wtedy, że właśnie Szwajcaria, no ale zwolennicy Anschlussu powiadali, no tak, ale Szwajcaria przecież jest bogatym państwem. No owszem, mówiłem, jest bogatym państwem, ale przecież nie dlatego, że gdzieś się zapisała i to jest przyczyną jej bogactwa, bo właśnie nigdzie się nie zapisała, tylko dlatego, że się porządnie rządzi. No więc my też spróbujmy się porządnie rządzić, a nie ulegajmy iluzjom, że Unia sypnie złotem i znowu będzie jak za Gierka. Proszę Państwa, jak wiadomo, ta iluzja zwyciężyła. No, a w dodatku pan Mateusz Morawiecki na wspomnianym spotkaniu w Gorzowie Wielkopolskim na pytanie, skąd rząd weźmie pieniądze na rozwój gospodarczy, powiedział, że pożyczy w zachodnich bankach. Krótko mówiąc, to lepiej, dzięki temu lepiej rozumiemy taką skwapliwość, z jaką rząd uchwalił ustawę o Bankowym Funduszu Gwarancyjnym. Wszystko dla banków. Nie można kąsać ręki, która daje pożyczki na rozwój. No i wygląda na to, że jak tak dalej pójdzie, to rzeczywiście znowu będzie tak jak za Gierka, tylko pod koniec przerwanej dekady, kiedy na półkach był już tylko ocet i musztarda.